Dzisiejsze wiadomości z Ukrainy. Dziś stolicę Rosji, Moskwę, zaatakował ukraiński dron uderzeniowy. Dziś obrona przeciwlotnicza rosyjskich faszystów w obwodzie moskiewskim zestrzeliła bezzałogowy statek powietrzny lecący do stolicy Federacji Rosyjskiej. Burmistrz Moskwy Serhij Sobianin ogłosił to na swoim kanale Telegram, zaznaczając, że nie było ofiar ani szkód, ale na miejscu pracują służby ratunkowe. Przez tego jednego drona przestały działać 3 rosyjskie lotniska, opóźniono ponad 40 lotów, co przyniosło liniom lotniczym ogromne straty. Kontrofensywa Sił Zbrojnych Ukrainy trwa. Wojska ukraińskie odbijają Kliszczejewkę na południe od Bachmutu. W kierunku Bachmuta rosyjscy okupanci przeprowadzili bezskuteczne akcje ofensywne w rejonach Kliszczyjewki, na południe od miasta Bachmut, dokonując nalotów w rejonie Kliszczyjewki i sąsiedniej Andrijówki. Poinformowało o tym Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy na porannej odprawie. Z kolei w kolejnym raporcie, 2 godziny później, Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy stwierdził, że siły obronne w dalszym ciągu prowadzą działania ofensywne na południe od miasta Bachmut i okopują się na osiągniętych granicach. I znowu wskazał na nieudane ataki wroga na tę część frontu. Oczywiste jest, że dochodzi do ciężkich kontrataków i ataków, ale nie jest jasne, kto wygrywa. Wiadomości ukraińskiego obrońcy, który walczy na tej części frontu i prowadzi kanał Telegram, nieco wyjaśniają sytuację. Najpierw oznajmił, że otrzymał od komendanta Oleksandra Syrskiego rozkaz uwolnienia Kliszczejówki. Po drugie, późnym rankiem wskazał, że wojska ukraińskie prawie odbiły Kliszczejewkę. Część korytarza lądowego na Krymie jest zablokowana. Część korytarza lądowego na Krym została zablokowana, powiedział szef kontrolowanego przez Rosję Stowarzyszenia Przewoźników i Spedytorów Krymu Anatolij Curkin. Na autostradzie utworzył się 2-kilometrowy korek. Powody zamknięcia witryny nie są określone. Korytarz lądowy to droga z zaanektowanego Krymu do Rosji, poprowadzona wzdłuż okupowanego wybrzeża Azowskiego na Ukrainie. Dodajmy, że korytarz lądowy zyskał na znaczeniu wroga po zablokowaniu mostu krymskiego w wyniku jego detonacji. Głowice nuklearne są już na terytorium Białorusi. Wiadomość od Cyryla Budanowa. Szef głównego wywiadu Ministerstwa Obrony Narodowej Kyryło Budanow poinformował, że Rosja dostarczyła Białorusi pierwsze głowice nuklearne. Zaledwie kilka dni temu dostarczono pierwsze głowice. Wcześniej przeprowadzono zakrojone na szeroką skalę szkolenie na symulatorach nuklearnych. Na podstawie wyników szkolenia przeczytałem oryginalne dokumenty. Budanow powiedział, że przed dostawą przeprowadzono zakrojone na szeroką skalę szkolenie z wykorzystaniem symulatorów nuklearnych. Czytał nawet oficjalne dokumenty potwierdzające te treningi i ich rezultaty. Według urzędnika wyniki nie były zbyt korzystne dla strony białoruskiej.
Według oceny Głównej Dyrekcji Wywiadu rosyjska administracja odpowiedzialna za ładunki nuklearne przekazała komunikat o nieprzygotowaniu Białorusi na eksploatację broni nuklearnej. Dotyczy to systemów rakietowych Iskander. Już wcześniej informowaliśmy również, że zdaniem ekspertów wywiadu broń nuklearna na Białorusi nie stwarza znaczącego zagrożenia dla stabilności w regionie. W kierunku Czersoniu siły zbrojne Ukrainy zniszczyły prawie kompanię okupantów i dwa czołgi. Wczoraj żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy wyeliminowali 49 rosyjskich najeźdźców w rejonie Czersoniu. Poinformowała o tym służba prasowa Dowództwa Operacyjnego Południe w porannym podsumowaniu na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook. Wskazuje się również, że ukraińscy obrońcy zniszczyli punkt obserwacyjny, dwa czołgi, trzy działa, dwie stacje walki radioelektronicznej oraz 7 jednostek sprzętu pancernego i samochodowego. Z kolei agresor trzema kontrolowanymi bombami powietrznymi uszkodził 6 domów w rejonie berisławskim. Nikt nie został ranny ani zabity. Odnotowano także 7 ostrzałów nieprzyjaciela zaludnionych obszarów prawobrzeżnego obwodu chersońskiego, w wyniku których uszkodzone zostały bez ofiar 3 prywatne domy.